Witam Was. Jeżeli chodzi, tak widzicie tutaj pomalowane koło i znaczek Seata, już nie Volkswagena. A to, co tu widzicie na wentylu, to jest czujnik ciśnienia w oponie oraz temperatury. Mamy do tego takiego wyświetlaczyk. Tymi wartościami na dole nie przejmujcie się, że one migają, bo będzie się co chwilę włączał alarm za niskiego ciśnienia, bo jest na jeden przecinek sześć bara ustawiony i e, tak sobie zostawię. Będę musiał po prostu te koło w przyszłości dopompować i e, po prostu wtedy alarm przestanie, no właśnie w ten sposób sygnalizuje za niskie ciśnienie. Mm, I po prostu w ten sposób alarm się po prostu skasuje. Jest problem po prostu z montażem też jednego czujnika. Tu macie akurat e, prawy, prawy tył, lewy tył niestety jest jakiś problem z czujnikiem. Będziemy to musieli obadać i wtedy po prostu może będzie spokój.